Cicho. <laughs> Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy robiły razem z Martą, która znowu mnie jest <laughs> załamana.
Ja mam focha.
Mm, będziemy robiły książkę To jest książka bez sensu. Znalazłyśmy ją właściwie przypadkiem w Empiku. I tak nam się jakoś spodobała.
Przypadkiem.
Niektóre rzeczy są mniej fajne, więc
Na wejściu była przypadkiem.
zaczynamy.
<laughs>
Jest zadanie tak. Co wolisz? I zrobimy tak, że jedno pytanie będę zadawała ja Marcie, a drugie będzie, nas kolejne będzie zadawała Marta mi. Co wolisz? Mieć skrzydła czy płetwy?
Skrzydła.
Płetwy w ogóle...
W ogóle co to w ogóle jest?
Chodzi, chodzi, chodzić, chodzić.
Ja nie chcę być syreną.
Chodzisz z płetwami w głowie.
E, przez miesiąc codziennie mieć na kolację słodycze czy kubek zsiadłego mleka?
Chyba jednak te słodycze, bo mleka nie mogę.
Wygrałaś.
Wygrałam życie. Co wolisz? Nie mieć łokci czy kolan?
Kolan, bo mnie bolą. Wolisz wpaść do jaskini pełnej pająków czy węży? Węży, węży, czy węży?
Nie wiem. Ani jednego, ani drugiego nie lubię, ale chyba...
No ale już chyba...
Nie wiem, co jest łatwiej zabić. Nie no, chyba pająki, nie?
No co ty? Nie oglądasz tego horroru?
Anakonda?
Jak po prostu se y, y, baba pająk se zrobiła dzieci pająki i ich było tak mnóstwo i nie można było ich...
Czarna wdowa?
A możliwe.
No, opowiadałaś mi wcześniej. Też, bo chyba łatwiej jest zabić, bo się siekierą.
Czy nawet z wężem to wiesz, ale taki pająk to jest takie, takie chodzi.
Z wężem to cik, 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 cik. Co wolisz? Pływać z krokodylami czy z rekinami?
Myślę, że z rekinami, bo krokodyl to by cię od razu capnął, a rekin to musisz naprawdę mu podpaść. O Jezu, fu, nie, kto to wymyślił? W ogóle gdzie to jest autor?
<laughs>
Słuchaj tego. Co wolisz? Wypić własny mocz, czy zjeść własne wymiociny?
Myślę, że jakbym wypiła swój mocz, to bym potem wymiot- zwymiotowała. Chyba, wiesz co, chyba, chyba... Chyba jednak ten mocz bym wypiła.
Fuj, weź mi nawet nie mów.
Yy, co wolisz?
Żygnę zaraz.
Walczyć z kaczką wielkości konia, czy z setką koni wielkości kaczek?
Setką koni wielkości kaczek. Taki mały pierdaczek taki będzie cię.
A, a, ogl- a oglądałaś te, jak chłopiec chyba jest i biegnie, bo się bawił z kurą.
Pim, pim, pim.
<laughs> Fajnie, fajnie. Jak kura go zaczęła gonić, to jak... No!
Co wolisz? Mieć nogi długości palców, czy palce długości nóg?
Ty, jakie ja bym musiała rozmiar butów nosić?
No właśnie mówię, przecież nigdzie byś nie dostała takiego buta, byś sobie musiała wiązać jakimiś tymi bandażami, żeby chodzić po, po tym.
To jest bardzo ciężkie pytanie. Żeby mieć nogi długości palców.
No takie nóżki? Przecież ty byś...
A co byś wolała takie palce?
No prędzej, szybciej byś doszła na dół, a z takimi nóżkami to by ci to rok zajął.
Ale no. Co wolisz? Lecieć na owoce, czy zawsze mieć dłonie lepkie od Cheetosów?
Co, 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 co? Lecieć na owoce.
Chyba każdy by tak wybrał.
Przynajmniej zdrowo. Co wolisz, mówić płynnie we wszystkich językach, czy umieć porozumiewać się ze zwierzętami?
Mówić płynnie we wszystkich językach. Co, co mi to da, że będę umiała <laughs> rozmawiać ze zwierzętami?
No właśnie.
Dobra, zadaniem dla Marty teraz jest połączyć kropki. No dawaj.
Gdzie tu jest jeden? O, widzę. A gdzie jest dwa?
Zaczynam. Najpierw zastosujemy podkład. Załóżmy. Zrobiłam to! W rwaniu to ja nigdy nie byłam dobra.
Strzelaj. Yy, kto wcześniej zaczynał?
Ty. Nie.
Ja?
Tak.
No to teraz ty pierwsza.
Co wolisz, umierać z gorąca czy szczękać zębami z zimna?
Szczękać zębami z zim- zimna.
Też bym to wybrała.
Co wolisz? Wyczyścić wszystkie dane z komputera, czy pokazać wszystkim całą swoją historię przeglądarki?
Wyczyścić dane z komputera.
O, masz jakieś dirty?
<laughs> Um, co wolisz, wypić kubek wody z basenu czy kubek wody morskiej?
Ale morska to też może być z Bałtyku, więc nie tak źle.
No tak.
Więc chyba kubek wody morskiej, bo w basenie to nie wiadomo. Co wolisz? Do końca życia mieć czkawkę, czy do końca życia mieć ochotę kichnąć, ale nigdy nie kichać? <laughs> Uważaj, co mówisz, bo to się czasem spełnia.
No weź! To jest trudny wybór.
No chyba wybrała to z kichaniem.
Ale chyba czkawka. Nie no, ale weź z kichaniem, ale wiesz, jakby do końca życia kichać, no to jeszcze to przejdzie, ale kichnąć, chcieć kichnąć, a nie móc, no to...
Zgodny chociaż w jednej rzeczy.
Co wolisz, słuchać tej samej piosenki do końca życia, czy nigdy nie usłyszeć tej samej piosenki dwa razy? To jest proste.
A co to jest jakiś quiz, w którym mamy odpowiedzi?
Tak!
Nigdy nie usłyszę tej samej piosenki dwa razy. Co wolisz? Nie móc korzystać z internetu, czy nie móc słuchać muzyki?
Nie móc korzystać z internetu. Chociaż to jest głupie, bo i tak muzykę mam z internetu.
Dari-da-da-da.
To ja wymyśliłam dla Poli.
Ode mnie dla Marty.
Ty. Ała! <laughs>
Mm, zadajesz pierwsze pytanie. Gra polega na tym, że Marta ma napisaną swoją nazwę, ja mam swoją nazwę i musimy zgadnąć i musimy, ale to jest po, to, no tak, no.
Pewnie to jest głupek. Albo coś takiego. Postać.
I po prostu ona musi zgadnąć, kim jest, i ja muszę zgadnąć, kim ja jestem.
Czy jestem postacią fikcyjną?
<laughs> Tak, jesteś postacią fikcyjną.
Hmm. Jestem człowiekiem?
Nie.
Zwierzęciem?
Tak, jesteś zwierzęciem.
Czy smerfy zaliczamy do y, zwierząt?
Eee, do postaci fikcyjnych tak, ale czy do zwierząt? W ogóle co to jest smerf? To jest taki jakby mały niebieski człowiek, jak minionek.
Smerf to gówno. <laughs>
<laughs> Jak robisz niebieskie gówno, to pozdrawiam. <laughs>
Czy mam cztery łapy?
Cztery masz. No masz, masz.
Czy jestem pieseł?
Nie.
Czy ta bajka leciała na Cartoon Network?
Nie.
Jestem syreną?
Nie.
<laughs>
<laughs> Tak cię kocham. No dawaj.
No myślę! Tak, tak, patrz na mnie. <laughs> Chyba niewyraźnie widać.
To jest
Aaaa! No, no. Widziałam to. No. <laughs> Nie załamuj się. Dawaj. <laughs>
To nic nie ma w tym koszu.
A gdzie są te śmieci? <laughs> Poczekaj. Czy kliknęłaś start? Oh, like it, like it, I'll do it like a truck.
dziewięćdziesiąt jeden.
Oh, like it, like it, I'll do it like a truck. Oh, like it, like it, I'll do it like a truck.
dziewięćdziesiąt jeden.
Oh, like it, like it, I'll do it like a truck.